Cześć, nazywam się Sandra Hajduk-Popińska i od lipca jestem redaktor prowadzącą serwisu kobieta.pl. Kobieta.pl jest dla Was, dla naszych użytkowniczek i użytkowników. Bardzo chciałabym, żebyście podchodziły do niego jak do magazynu, który lubicie przeglądać w wolnej chwili, którym lubicie się inspirować, który czasami Was prowokuje, czasem szokuje, a czasem wywołuje rumieniec na Waszej twarzy. To moja redakcja i ja stoimy za tym, żeby dostarczać Wam najlepszej jakości rozrywkę i merytoryczny content. Zapraszam.
Hej, nazywam się Ola Sil, w kobiecie.pl pracuję od niedawna. Interesuję się szeroko pojętym designem, urodą i show biznesem, a w mojej pracy najbardziej lubię to, że pracuję z bardzo doświadczonymi dziennikarkami i mogę rozwijać swoje pasje.
Hej, nazywam się Julia Lubecka, w kobiecie.pl pracuję od niedawna. Interesuję się modą, urodą i polskim i zagranicznym showbiznesem, a w pracy w kobiecie.pl najbardziej lubię to, że mogę rozwijać swoje pasje i pracuję w super zgranym zespole.
Nazywam się Ksymena Borowiecka. W kobieta.pl pracuję od kilku miesięcy, ale już zdążyłam sporo namieszać. Piszę o gwiazdach, ale tak naprawdę pasjonuję się światem beauty, ekologią i modą, zwłaszcza polską. Mam nadzieję, że na naszym portalu znajdziecie to, czego my same szukamy, bo takie jesteśmy.
Nazywam się Kasia Mizera. W kobieta.pl zajmuję się czymś, co ostatnio trochę wyszło z mody, czyli słuchaniem ludzi, bo ze słuchania rodzą się tak naprawdę najciekawsze historie. Dla równowagi zajmuję się też modą. Chciałabym stworzyć razem z czytelniczkami kobieta.pl społeczność kobiet, które są zaangażowane, świadome siebie i po prostu lubią siebie.
Cześć, nazywam się Małgosia Malinowska. W serwisie kobieta.pl pracuję już od 4 lat, pewnie dlatego jestem bardzo mocno związana z tym serwisem i utożsamiam się z nim. Cenię kobietę za to, że piszemy na ciekawe i niezwykle ważne tematy. Staramy się być blisko ludzi, dlatego ja jestem szczególnie szczęśliwa, kiedy moi bohaterowie zapraszają mnie do swojego życia i dzielą się swoją historią. Bliskie są mi też również tematy parentingowe. Sama jestem mamą, mam dwie córki, dlatego tematy związane z macierzyństwem i wychowaniem dzieci są moim konikiem.
Cześć, nazywam się Olga Pejas, w kobieta.pl pracuję od 2 lat i zajmuję się medycyną estetyczną i pielęgnacją. Kobieta.pl lubię za to, że nikogo nie wyklucza i zdecydowanie poszerza horyzonty.